Luna, dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo miło Cię widzieć.
Moja droga, jestem zaskoczona, że Ciebie tutaj dzisiaj widzę, bo widziałam u Ciebie na Instagramie, że Ty krążysz Paryż, Londyn. Jak Ty to zrobiłaś, że udało Ci się tutaj wpaść?
No, los tak chciał, że jestem dzisiaj tutaj, bo uwielbiam markę MMC i kocham modę, także bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj tu być. Teraz jestem do końca października cały czas w Warszawie.
Co Ty w tym Londynie i w Paryżu robiłaś? Czy szykuje się jakaś kolaboracja z zagranicznymi producentami, artystami? Jakbyś mogła tak nam cokolwiek zdradzić?
No, bardzo dużo tak naprawdę teraz przede mną współprac, ale akurat teraz byłam w Londynie i w Paryżu, ponieważ tworzyłam wszystkie materiały wizualne do mojego albumu. Miałam sesję okładkową do płyty, która się ukaże na początku roku. Płyta już jest skończona, oddana, także bardzo, bardzo się z tego powodu cieszę. I kręciłam też teledysk, którego premiera będzie już w listopadzie w tym roku jeszcze.
Rozumiem, że sesja do płyty zrobiona i nie są to zdjęcia paparazzi z papierosem.
<laughs> Nie, ale może rzeczywiście to powinna być okładka nowego singla.
Luna, powiedz mi, jak ty zareagowałaś na te publikacje, bo te zdjęcia były naprawdę takie z zaskoczenia. Czy ty się jednak spodziewałaś, że ktoś się tam na ciebie czai?
Nie, zupełnie się nie spodziewałam, bo to było ponad miesiąc temu. To było po tym, jak kręciłam klip. I akurat tak myślę, o Luna z papierosem, a ja nawet nie byłam w Warszawie. I tak, gdzie ja z tym papierosem? Byłam zaskoczona i wysłał mi to mój przyjaciel. I ja myślałam, że to jest jakiś mem w ogóle, że ktoś zrobił mem, a to były artykuły właśnie na pudelku, więc byłam bardzo zaskoczona, ale szczerze powiedziawszy zareagowałam na to bardziej tak uśmiechem.
Ale powiedz mi, czy ty to, bo wiadomo, nikt ciebie wcześniej w mediach nie widział z papierosem. Czy ty to próbowałaś jakoś ukryć wcześniej, że palisz?
Ale ja nie jestem palaczką, <laughs> absolutnie, więc nie miałam czego ukrywać tak naprawdę. Akurat byłam po długim bardzo dniu na planie mojego klipu i no, zdarzyło mi się zapalić papierosa. Wszyscy jesteśmy ludźmi tak naprawdę, ale ja absolutnie tutaj nie chcę promować żadnych nałogów i no i tyle.
Czyli czasami tak dla odstresowania się sięgasz po papierosa.
Czasami się każdemu zdarzy. Niektórzy piją lampkę wina, ja akurat alkoholu nie piję za bardzo, więc czasami się zdarzy, ale jest to zły nałóg bardzo, więc myślę, że już nie będzie mi się zdarzało, mam nadzieję.
Tam też pojawiły się takie ujęcia, jak zmywałaś swój makijaż. Ty zawsze pokazujesz się w pięknych, scenicznych, artystycznych, kolorowych make-upach. Czy na przykład masz problem, kiedy ktoś cię zobaczy w totalnie naturalnej wersji, właśnie bez tych cieni i szminki?
Nie, zupełnie nie mam z tym problemu. Ja tak naprawdę na co dzień w ogóle się nie maluję i jak ktoś mnie nawet gdzieś zaczepia na ulicy i prosi o zdjęcie, tak po prostu na mieście, to ja zupełnie nie mam z tym problemu, bo makijaż jest tylko gdzieś dla mnie, czy zrobione włosy, makijaż jest tylko uzupełnieniem gdzieś mojego wizerunku, jak ja się pokazuję w mediach, natomiast na co dzień ja lubię bardzo też siebie w takiej naturalnej odsłonie i nie mam z tym jak najbardziej problemu.
Pod naszym artykułem z fotkami paparazzi pojawiły się też komentarze od twoich fanów, że to wszystko wina show biznesu i tego, jak bardzo się stresujesz właśnie płytą i tym światem. Czy to prawda? Można gdzieś tam to popalanie zwalić na intensywny tryb życia?
No może, zapewne można, bo rzeczywiście ostatnio miałam taki dosyć trudny czas w swoim życiu i bardzo mocno się stresowałam, bardzo też jakby zmieniło mi się trochę spojrzenie na ludzi wokół mnie. Ja kiedyś byłam bardzo, bardzo ufną osobą i bardzo łatwo ludziom ufałam, bardzo im powierzałam gdzieś po prostu siebie, swoje emocje, uczucia i trochę tak już ja się uczę cały czas tego, że w showbiznesie jednak no, można ufać tylko sobie chyba tak naprawdę.
Czyli rozumiem, że zawiódł cię ktoś z showbizu.
Każdego zawiódł.